Cześć, witam serdecznie. Na dziś przygotowałam dla Was historię po raz kolejny z książki 7 nawyków skutecznego działania. Jest to jedna z moich ulubionych historii, bo daje takie poczucie sprawczości moim zdaniem. Stephen Covey przez kilka lat miał kontakt z pewnym przedsiębiorstwem zarządzanym przez bardzo apodyktycznego szefa. Człowiek ten był niezwykle uzdolniony, był nieprzeciętny w branży, którą się zajmował. Właśnie taki bardzo dynamiczny, kreatywny, wyczuwał trendy gospodarcze. Niemniej jednak w fatalny sposób zarządzał ludźmi. Przez to zraził do siebie większość swoich bliskich współpracowników. Oni się czuli właśnie tak traktowani jak chłopcy na posyłki. Często ich krytykował właśnie. No i oni gdzieś tam na korytarzu go obgadywali za plecami. Snuli myśli na temat jego odejścia na emeryturę. Właśnie bardzo narzekali na niego. Większość tak robiła, bo był wyjątek. Jeden z pracowników, mimo że też był źle traktowany przez tego szefa, skupił się na swojej pracy, którą wykonywał sumiennie. Tłumaczył pracownikom innym, że te błędy szefa nie powinny mieć wpływu na jakość ich pracy. Właśnie on nie narzekał, on raczej skupiał się właśnie na pozytywnych cechach charakteru tego szefa, na jego mocnych stronach, na zaletach, których miał właśnie też sporo, jak na początku wspomniałam. Wykonywał dla szefa rzetelne analizy, robił więcej niż szef od niego wymagał. Czym to zaowocowało? Po pewnym czasie szef zauważył jego pracę i zaczął go cenić. Posłużę się tutaj cytatem Coveya, bo nie potrafię swoimi słowami tak dobrze i trafnie oddać tej reakcji szefa. Cytuję. Na następnej naradzie znowu było: zrób to, zrób tamto. Do wszystkich, z wyjątkiem jednego człowieka. Do niego szef zwracał się: co o tym myślisz? Krąg wpływu tego człowieka wzrósł. Koniec cytatu. Inni pracownicy początkowo reagowali na niego negatywnie, ale również w stosunku do nich, tak jak na początku do szefa, zachował też dojrzałą postawę. No i wkrótce, po jakimś czasie, również na nich wywarł pozytywny wpływ. I znowu posłużę się cytatem Coveya, nie mogę się powstrzymać, który właśnie mówi, co było dalej. Dalej. Początek cytatu. Nikt w przedsiębiorstwie, włącznie z prezesem, nie zrobił żadnego istotnego posunięcia bez wiedzy i aprobaty tego człowieka.
Czego uczy mnie ta historia? Tego, że nie warto narzekać, że błędy innych nie powinny zwalniać nas z odpowiedzialności za nasze własne zachowanie i że warto właśnie skupić się na tym, na swoim zachowaniu, na tym, co my możemy dobrego wnieść, co ja mogę dobrego wnieść i wtedy jest szansa, że wywrzemy pozytywny wpływ na swoje otoczenie. Covey tutaj używa takiego określenia strefa wpływu, krąg wpływu, że właśnie wtedy poszerzamy swój krąg wpływu. Więcej na ten temat piszę w artykule na blogu. Podeślę link do tego artykułu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do następnego odcinka.